On miał przydomek smoka. Dano mu taki przydomek, bo był dzielny, bo był skuteczny, bo był sprytny, bo był okrutny. I w pewnym momencie był tak okrutny, że bojarowie się zbuntowali i próbowali wywołać rebelię. On poprosił o pomoc sułtana. Sułtan mu pospieszył z pomocą i palownik umocnił się na tronie, wdawał się w najróżniejsze potyczki. Czasy były niespokojne, trzeba było walczyć. Zyskał sobie wrogów głównie w bojarach, bo zemścił się na tych, którzy
Wywołali ten bunt.
Ten bunt, tę rebelię. No i zemścił się w ten sposób, że powbijał ich na pal, stąd pierwsza jego odsłona tej pracy na nazwisko.